Siemanko, tu HardeQ i dzisiaj nagrywam z okazji walentynek memy. Więc jeżeli chcielibyście, zostawcie łapkę, subskrypcję, no i miły komentarz. No i napiszcie w komentarzu hashtag walentynki, to przypnę wam serducho. Więc bez długiego przedłużania jedziemy.
If you're bored on Valentine's Day, just go up to random couples in restaurants and yell who the hell is she?
Aha, okej. Okej, czyli jak jesteś znudzony, idź do jakichś dziwnych restauracji.
I like you, my crush, hey, I like you, my alarm clock.
Ja lubię cię. Moje... <laughs> Nie będę mówił. Ten, budzik alarmowy.
Valentine's Day plans, breakfast in bed, chocolates, watch a romantic movie, dinner for two, regret eating two.
Okej. Okay. Obiad dla dwóch. Czekoladki. Okej.
When you find a girl whose birthday is on Valentine's Day, so that you don't have to gift her twice.
Kiedy znajdziesz dziewczynę na swoją rodzinę i jeszcze na walentynki. Więc nie masz dla niej jeszcze tych prezentów.
Valentine, your single hold you.
<laughs> Żadnych walentynek? Po prostu usiądź i wytrzymaj.
Someone.
Ktoś.
It's my first time being alone on Valentine's Day.
To jest mój pierwszy, kiedy jestem sam na walentynki.
The internet.
Internet.
Allow us to introduce ourselves.
<laughs> Przyjaciel może lubić bardziej jakieś, nie wiem, kwiaty na walentynki, kiedy giniesz na e, luty trzynasty.
More likely to get flowers on Valentine's Day if you die on February thirteenth. Why don't you go out with your girlfriend? It's Valentine.
Mama, czemu ty nie wyjdziesz ze swoją dziewczyną na walentynki?
Me of course alone.
Ja oczywiście sam. <laughs>
School lets you buy roses for people, and one girl in the class gets fifteen.
Co? What the heck?
My sister, she won't have a Valentine.
What the heck? Moja siostra płacze, kiedy nie ma żadnej walentynki.
Whose birthday is on Valentine's Day, and has been single for every one of them.
Pierwszy czas! <laughs> Tydzień walentynek. Oj tak.
Me needs Valentine's Day card, my crush, or that's so sweet, my crush after I leave.
Ojej.
When Valentine's is in a few weeks, but you don't have a date, nor having a relationship.
Uuu. Kiedy walentynki po paru tygodniach i nie masz żadnej daty, a i jeszcze... Nie wiem, o co chodzi. Kurwa. <laughs>
Eating cold leftover spaghetti and crying.
Okej.
When you get a date for Valentine's Day, this is fiancés.
Kiedy masz datę na walentynki? I niemożliwe! <laughs>
How to celebrate Valentine's Day?
Jak ty, jak cieszyć się walentynkami?
Buy chocolates, buy a teddy bear, buy scented candles, buy a bottle of good wine.
Okej, mieć pluszaka, czekoladki, winko. E, ten. Nie, czemu ten dym? Nie!
When it's February fourteenth and you celebrate overwhelming Love's Day instead of Valentine's Day.
Kiedy jest luty czternasty i jeszcze uroczyście świętujesz e, Dzień Miłości na walentynki.
Valentine's Day is coming closer.
Dzień walentynek nadchodzi bliżej i możesz więcej pocałować.
You need more kissing. Coronavirus.
Koronawirus! <laughs>
Won't you please be my Valentine, my crush and all her friends.
<laughs>
On Valentine's Day.
Ludzie, kiedy partnerzy na walentynki jeszcze trzymają i kochają.
Me every damn year on Valentine's Day.
Ja kiedy kolejny rok będzie walentynki.
Me, babe, what you want for Valentine? My girlfriend. Come. Laughing at Valentine's Day memes.
Ja kiedy śmieję się na walentynki.
You're also lonely and sad.
Kiedy jesteś samotny i sam.
Me on Valentine's, I'm alone.
Ja na walentynki. Jestem sam.
Me, can I get a date for Valentine's?
Ja. Mamo, czy mogę wziąć e, e, datę na walentynki?
We have date at home. Date at home.
Mamy datę na walentynki.
My G F. I hope my boyfriend gets me some real pretty makeup and maybe a cute outfit for Valentine's Day.
Moja dziewczyna. Ja mam, miejmy nadzieję, że będę miał chłopaka i jeszcze da mi trochę e, tego, make-upu.
Me on the fourteenth.
Ojeju.
Valentine's Day is on a Friday. July fourth is observed on a Friday. Christmas is on a Friday. Friday is on a Friday.
Piątek! Kiedy jest piątek?
Valentine's date. Me on Valentine's Day.
Porn.
When peacefully gaming, but mum comes in asking who my Valentine is.
E, who my Valentine is?
Who are you spending your Valentine's Day with?
Okej.
Me.
Ja. Okej.
Me praying for all my friends' crush to accept them on Valentine's Day. They're ugly, but they need love too.
Okej.
Everyone asks out crush to be Valentine.
Wszyscy pytają się, jak, jak zepsuć walentynki.
My Valentine.
Moja walentynka. Okej.
People who are in relationship on Valentine's Day be like, I'm once again asking for surprise and gifts.
Okej. Aha, okej, spoko.
Already got my reservation for this Valentine's Day.
Bro, what the heck?
Lesbians preparing for Valentine's Day.
<laughs> Człowiek, co robisz na walentynki?
Person, what are you doing on Valentine's Day?
Ja.
Me on February fourteenth.
Ja kiedy czternastego luty. Nie, dlaczego?
Girls.
Bro.
February thirteenth. February fourteenth.
O Jezu.
Everyone going out with their girlfriend or boyfriend on Valentine's Day.
Tak.
Me sitting at home playing video games all day.
Ja siedzący w domu i grający gry przez cały dzień, tak.
Valentine's Day, Friday the fourteenth. Others on Valentine's Day, me on Valentine's Day, you on Valentine's Day.
Okej. Ja kiedy na walentynki? Ty na walentynki, inni na walentynki.
Person, what's your plan for Valentine's Day?
Jakie masz plany na walentynki? Ja.
Other people have Valentine's date, playing the console.
<laughs> Czy inni ludzie, którzy mają datę walentynki? Ja kiedy gram na konsoli. No i to tyle, więc trzymajcie się mocno i widzimy się już niedługo. I cześć!